Cześć wszystkim, z tej strony Autokomis Osowa. Sprzedamy dzisiaj Porsche Panamerę cztery S. Auto z dwa tysiące dwunastego roku. Bardzo ładne. Sprowadzone było z Kanady. Jest wszystko wersja europejska. Licznik, lampy i tak dalej, i tak dalej, bo to jest Kanada, więc wszystko jest na Europę. Autko było sprowadzone, delikatnie zderzak z tyłu uszkodzony, ten zderzak został wymieniony. E, lakier cały na aucie jest oryginalny, nic nigdy nie malowane. Jest auto w stu procentach sprawne, fajnie jeździ. Także jest jedyny z takim środkiem pięknym, e, jak zaraz pokażę. Wejdziemy sobie, zobaczymy. Koła dwudziestocalowe. Jest naprawdę w przepięknym stanie, auto bardzo zadbane. pięćset koni, cztery koła napęd, kluczyki keylessy, pełna regulacja foteli. Mamy takie drzewo piękne, fajne nagłośnienie Bose. Elektryczna żaluzja z tyłu, zamszowy sufit, szyberdach, drewniano-skórzana kierownica. Tutaj mamy Sport, Sport Plus, utwardzanie amortyzatorów w wysokości zawieszenia, spoiler tylnej klapy, kamerę cofania mamy. Mamy grzaną kierownicę, grzane fotele z przodu, z tyłu. A mam drzwi otwarte, więc kamerka się nie, nie włączy. A nie włączyła się. Grzana kierownica. Tutaj mamy przycisk, jak sobie włączymy, to pokazuje, że jest grzanie. Podgrzewane fotele z przodu, z tyłu. Mamy rolety w tylnych oknach. Zaraz wejdziemy sobie do tyłu. Tu mamy roletki w oknach. Spuszczane są, to są roletki, a teraz idzie szyba. Także dwa razy się naciska i roletki idą do, do góry. Nagłośnienie Bose, grzane fotele z tyłu. Mamy roletę tylnej szyby, jak włączamy wsteczny, ona się chowa. Także autko jest naprawdę przepiękne, lakier bardzo ładnie utrzypany, koła, koła nowe, felgi bez żadnych zadrapań, rys. Jedyny mankament tego samochodu to mamy tutaj lampkę uszczerbioną. Tak wsiadać i jechać. Zapraszam do automisu, do Autokomisu Osowa, Sopocka dziewiętnaście A w Gdańsku. Sprzedajemy auto z pisemną roczną gwarancją techniczną. Eee, możliwość pozostawienia swojego auta w rozliczeniu po wcześniejszym dogadaniu się, co tam mamy i tak dalej. Zapraszam i pozdrawiam. Cześć.